Hej, w środę, witam się z Wami cieplutko. Dziś kolejny miks zdrapkowy za 35 zł. Przygotowałem dla Was takie zdrapeczki jak 500 tysięcy złotych w diamentach, codziennie 1000, moje77, premia, szczęśliwe linie, już jak widzicie częściowo podrapane, no i super siódemeczka. Moi drodzy, przy okazji przypominam o jutrzejszej premierze zdrapki Lotek. Teraz Wam się wyświetla na ekranie, jak będzie wyglądała. Fajna szata graficzna. Także jutro też się widzimy. Dziś, moi drodzy, życzę Wam miłego oglądania. Pamiętajcie, trzymajcie kciuki, żebyśmy mieli na jutrzejszą premierę za co wymienić te zdrapeczki. Dobrze, moi drodzy, także będziemy sobie zaczynali. Widzimy się za moment. To zaczynamy od zdrapeczki Super 7. Szukamy siódemeczki. A tu mamy 9, 8, no teraz powinno być 7. <laughs> Ale niestety, zobaczcie, coś tu nie gra. 9, 8, 6, no co to ma być? 6, 5, no czwórka też pominięta. O, ale chyba nie ma. No widzicie, no nie ma. No siódemka pominięta. No szkoda, szkoda. Dobra, to teraz spróbujemy swojego szczęścia w szczęśliwych liniach. Czekajcie. O, będziecie dobrze widzieli. Ok, także zaczynamy, drapiemy. Troszeczkę przyspieszymy. Słońce. Słońca nie widać. Teraz krab. Krabika mamy tutaj. Gdzie jeszcze? Nigdzie. Ok, drapiemy dalej. Gwiazda. O, gwiazdę mamy tu. I tu. Ok. Kolejno. Mamy złoto. Drapiemy, drapiemy. Zobaczymy, co tam dzisiaj szczęśliwe linie dla nas przygotowały. Ok. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Podkowa. Ok, nie widzę. Dalej mamy kwiatek. Kwiatuszek. A kwiatuszek, kwiatuszek jest tu. I tu. Ok. No to drapiemy dalej. Korona. A, jeszcze tu mamy koronę. Ok. O, jeszcze tu. I to wszystko. Dobra, drapiemy, drapiemy. Tu mamy wiśnie. Szukamy wiśni, ale wiśni nie widzę. No to dwa ostatnie symbole pomarańcza.
Ok, no i ostatni symbol to kości. Kości mamy tylko tu. Także wychodzi na to, że szczęśliwe linie nie są dzisiaj szczęśliwe, ale sprawdźmy sobie jeszcze literki kontrolne, bo ja też mogę się pomylić. Ale wszystko się zgadza, mamy trzy różne literki kontrolne. Via. <laughs> Ok, to drapiemy dalej. Może w zdrapeczkach po 5 zł coś uda nam się trafić. Teraz na pierwszy ogień idzie premia i zdrapeczka, jak widzicie, z numerem ostatnim, czyli 50. Także drapiemy, zobaczymy. A tu mamy co? Karo, kier i moneta, także nie mamy nic. Tu mamy korona, trefl i pik, także też nie ma nic. Szukamy dalej. Pik, karo i moneta, także też nie ma nic. Gra czwarta. Kwiat, wiśnie i kier. Szukamy dalej. Winogrono, korona i podkowa, także nie ma. Gra szósta. Mamy siódemeczkę, śliwkę i winogrono, także nie ma nic. No i gra siódma, ostatnia. Podkowa, biedronka i worek, moi drodzy. No także w premii nie udało się tym razem. Teraz przechodzimy do moje 77. Także drapiemy. O, widzicie dobrze. Drapiemy, drapiemy. I zobaczymy, co tam wydrapiemy. 29, 37, 26 i 14 to są nasze wygrywające liczby. O. Ok. No to szukamy. Jedyneczka. 16, no 16 nie ma, 23 nie ma, 19 nie ma, 28 nie ma. Tu mamy 30, 30 też nie mamy, 35 nie mamy, 31 nie mamy, 13 nie ma obok niestety i 12 też nie ma, ale może w polu bonus, w którym nigdy jeszcze nie udało mi się trafić tej oto gwiazdy, także zobaczymy, może teraz. A tu mamy garnek niestety, także zdrapeczka też jest pusta. <laughs> Bum się utworzyło tutaj z literek kontrolnych. Bum. No bum, pusto. Ok, kolejna zdrapeczka, codziennie 1000. Zaczynamy, zaczynamy. Może codziennie 1000 ma dla nas jakąś wygraną, zobaczymy, kto to wie.
Także drapiemy. 14, 2, 44, 42 i 11 to są nasze wygrywające liczby. Proszę bardzo. No to zaczynamy i szukamy. A tu mamy szósteczkę, ósemkę, 27, no nie w tą stronę, 16 nie ma i 46. Także tu mamy lipę. <laughs> Szukamy dalej. 45 nie ma, 12 nie ma, 36 nie ma, 28 nie ma, 41 nie ma. Żeby to było na odwrót, to byśmy mieli. To by była czternastka. <laughs> Dobra, tu mamy 365 dni. Szukamy dalej. Jedyneczka, no jedyneczki nie ma. 38 nie ma. Dziewiątka nie ma. 25 też nie ma. Dobra, także ostatni rządek do zdrapania. 19 nie ma. 34 nie mamy. 37 nie mamy. Czwóreczka nie mamy i 15. No niestety, moi drodzy, także tym razem się nie udało. No właśnie, co? <laughs> Co? <laughs> Także widzicie, ostatnia szansa w zdrapeczce. 500 tysięcy złotych w diamentach. Także trzymajcie kciuki. Fajnie było coś tutaj trafić, bo póki co mamy 0. Zobaczymy. Nadzieja umiera ostatnia, jak to mówią. Także drapiemy sobie nasze wygrywające liczby. 7, 1, 11, 7, 9, 29 i 32. To są nasze wygrywające liczby. Ok, to zaczynamy. A tu mamy piąteczkę. 26, 36, także nie ma. Co dalej, co dalej? Jedyneczka, no jedyneczki nie ma. 38, o, za daleko, za daleko. 22 nie ma. 17, no nie ma, żeby to było 0, no to byśmy mieli siódemkę. A tu jest co? Szósteczka, czyli obok. Tradycyjny obok. 15, 40, także nie mamy nic. Szukamy dalej. 31, 16, no nie mamy. 19 nie mamy. Ósemeczki, no nie mamy, widzicie, pomiędzy, pomiędzy. Na razie niezbyt dobrze się to przedstawia. 13 nie ma, no i ostatni rządek do zdrapania, także ostatnia nadzieja w tym rządku. 27 nie ma. 18 nie ma.
Trójeczka nie ma. 23. No żeby to było też na odwrót, to byśmy mieli. A tu mamy 33, czyli obok, moi drodzy. No niestety, dzisiaj się nie udało. Także na jutrzejszą premierę szału nie będzie. Zobaczymy, jak jutrzejsza premiera nam pójdzie. Tymczasem dziś kończymy wynik z totalnym minusem, bo nie trafiliśmy zupełnie nic. Także wszystkie zdrapeczki były puste, moi drodzy. Mam nadzieję, że zostawicie mi chociaż łapeczkę w górę na pocieszenie. Widzimy się jutro w godzinach porannych. Życzę wszystkim miłego dnia. No i do jutra. Hej, cześć. Pa, pa.